Siemano, siemano, z tej strony Mleczek i dzisiaj sobie zagramy w Bed Warsy. Dobra, a więc... Dobra, <clears throat> wchodzimy w czwóreczki. No. No i... O. A więc jestem już na Bed Warsach. Pierw sobie zbierzemy osiem żelaza, żeby dobudować się do... na środek. Kur... <clears throat> Dobra. Kur. Ja pier... Dobra. Chyba pierw sobie polecimy na żółtych. Oni nawet nie... Czemu ci frajerzy nie obudowali łóżka? Ja nie będę obudowywać łóżka. Nie. No, bardzo dobrze. No, dobrze, dobrze. Ej, na żółtych ja idę, oni nie obudowali łóżka chyba. Kur. Co? Ja pierdzielę. A bym się wywalił? No co? Czemu się cofasz? Co? A jak? A jak on mnie zabił? Wodę. Co? <laughs> Hehe, moja. Dobra, odkładamy z... O, zielony. Co to za poważne kroczki do nas? Dobra. Dobra, patrzcie. O! Kurwa. A dobra. <laughs> No, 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 no. Oni zaraz mogą na nas lecieć. Ej, nożyce sobie kupę. Kupię. No, nożyce. Oddawaj to. Oddawaj to. O kur... T N T tam jest. Co za frajer. Haha, co za noob. Sranek. Dobra, oni mają przesrane teraz. Uwierzcie mi, uwierzcie mi. Rozjebię ich. Ale na razie... O, dobra, stać mnie na nożyce.
O, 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 o. Czemu my nie mamy nawet szarpa? Co tu się dzieje? Ludzie, jak oni grają. Kurde, szarpa trzeba kupić. Dobra. Oj. Zostaw mnie. O, dobra, mamy szarpa. No co? Jeden... Aha, jeden zdedał chyba. Boże święty. Muszę iść po jeszcze trzy. Muszę jeszcze iść po trzy emeraldy. Zostaw mnie, ty szczuru. Oj. Zostaw mnie. Tylko spróbuj mnie zaatakować. Oj. Oj. Czemu ja się tak potykam? Nie. Nie. Co ten... Kur... Jak oni grają? Ja ostatni raz gram w Bedwarsy takie. Dobra. <clears throat> Dobra, mamy zbrojkę. Chyba że mnie zabiją zaraz. <laughs> Okej. A czemu jeszcze tak potykam? Kurde. Ej, nikt nie ma łóżka prawie. Dobra, tylko zieloni mają, ale trzeba... Dobra. O, dobra. Jezus Maria. Kupię sobie refy szybko. Wywalaj mi z tym mieczem. Dobra, teraz szybko cztery emeraldy. Chyba że mnie za... Czemu ja jestem sam? No co za typy? Pierdziele. No.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie. O, goni mnie. On mnie goni. Nie, nie goni mnie. Szkoda, że oni nadal mają łóżko. Łóżko rozpoczęło już kolejną grę. Co? O, dobra, tutaj kupimy sobie fireballa. A, co ty próbu... Kurwa mać. Dobra, no nie komentuję tego. Dobra, a więc zaczęliśmy kolejną rundę. Ja z opóźnieniem. Musiałem włączyć tego O B S-a gównianego. Ale dobra. Ja to biorę. Teraz troluję grę. Troluję grę. Dobra, lecimy na nich. No nie! Mhm. Co? Dobra, myślę, że to na koniec, widzowie. Widzimy się jutro o godzinie siedemnastej. Nagram film. Elo.